Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Rufus.
Siema.
Nagramy sobie, y, ja, Koksiu i Stachu nagry będziemy nagrywać serię tajemniczych miejsc. W, te, w pierwszym sezonie będzie pewnie pięć odcinków albo mniej. W, w drugim sezonie natomiast jeszcze tego nie wiemy. Trzeciego sezonu jeszcze w ogóle nie wiem, czy będzie.
Stachu rządzi!
To i, i będziemy jeszcze jedną serię nagrywać takich głupich miejsc, gdzie
Rugamy się głupich.
no nie wiem, na przykład jakiś takich, że tam łatwo tam umrzeć, czy tam jakieś bunkry głupie, że tam wszystko głupio wygląda, jakieś no po prostu głupie miejsca, no głupie, durne miejsca. To dzisiaj, dzisiaj będzie pierwszy odcinek, pierwszy w moim życiu, tak nagrałem specjalnie dla... Yy, nagram dzisiaj odcinek ze Stachem i Koksem. Tak specjalnie dla ludzi, żeby sobie mieli jakąś frajdę, że przyjechali do, yy, no do tego miasta, yy, tej wioski, a ogólnie okolica, w której jest yy, nasza ciekawostka, jest, wygląda tak. A tutaj jest Koksiu i Stachu, przywitajcie się.
Siema ludziska! Siema ludziska!
No więc tak oni wyglądają. Yy, tutaj no jest taka gówno, gówno, znaczy no nie gówno, budka taka. Yy, no ogólnie to jest farma. Tu wy, tak wygląda. O tam, tam będzie nasza, no nasza ciekawostka. Tutaj, yy, tam dalej też będzie taka jedna ciekawostka na odcinek. Oj, jak mi dobrze pamiętam, to też tam będzie ciekawostka. A dzisiaj zajmiemy się bunkrem, bunkrem, bunkrem. Bunkier jest super. Teraz sobie zobaczymy nasz bunkier. Droga do bunkra wygląda tak, jak sami widzicie na filmiku. Jak będą jakieś komentarze yy, z, yy, no, z tym, z wulgaryzmem, to od razu zawieszam tego, no tego, no, no, yy, no nie będzie mógł oglądać po prostu moich odcinków i żadnych linków do stron yy, ma nie być i linków do filmików ma nie być yy, w komentarzach. Yy, to teraz tutaj, jak widzicie, jest nasz bunkier. Dość stary.
I wejść?
No właśnie, kurna, Stachu.
Tak w środku wygląda nasz bunkier.
Ha, stary.
Tylko wiecie, w nim jest ciemniej, bo ja oświetlam teraz telefonem. No, pokaż tutaj ogólnie. Ogólnie to już tu nic nie ma. Bo to jest taka posiadłość takiego pana. Yy, I on tu wszystko tak jakby zabrał. No, zabrał. Zabrał chyba sprzedał. Tam dalej. Tam jest zasypane, bo tam u góry jak była ta dziura, to to się tu sypało. No jak widzicie, no to jest nasz bunkier. Jest tu dużo śmieci. Nasz bici, yy, Boże, bici, kurde, to było jego poprzednie świeżysko. Nasz Stachu sobie tu siedzi. Tam jest właśnie ta dziura i tutaj tak samo, jak widzicie. No, on już, no, widać, że stary nie jest odnawiany.
Kariera. Cicho!
To, to, a, posiadłość tego kolesia, w której jesteśmy w okolicy, to wygląda o tak o sobie. Czekajcie, powoli wam to pokażę. Posiadłość, która jest obok, to tam też jest ciekawostka. Tylko tam będziemy no, musieli... Tam będziemy musieli stajniaka nagrywać, bo tam jest taki, no taki właściciel denerwujący, dwa psy i jego żona strasznie głupia. Znaczy głupia ona nie jest, fajna pani, tylko mi chodzi o to, żeby, że też krzyczy. To tam stajniaka będziemy nagrywać. No będziemy po prostu stajniaka nagrywać sobie. Y, tam jest y, ciekawostka, nie zdradzę wam jaka, nie chcę wam y, psuć zabawy. No, ta, to też jest farmer. Y, potem pokażemy wam pola. No, pokażemy wam wszystkie pola. No, bo tam są różne nory wilków, lisów, są tam dzięcioły, fajne, bo, y, czarne bociany, to jest najfajniejsze, czarne bociany.
Gównianych.
A i przy okazji, wioska, jakby ktoś chciał przyjechać, nazywa się Zawistowszczyzna. Mój adres domu to... Nie, adresu nie podam. Zapomniałam, że nie można, <laughs> taki głupi nie jestem, że nie podać. No, jak widzicie, to tutaj jest po ścięciu. Po tym, no, po tym czymś, co tak, ten, co tak układa siano. No debilu!
Wypierdalaj z tego podwórka.
Dobra, ja cię wycinam z filmiku.
Przepraszam.
Nie, powiedziałeś yy, wulgaryzm.
Kurde, przepraszam.
Dobra.
A więc... No, no to narka ziomki, chodźcie tu do mnie.
Nara już, nara!
No, dobra.
Nara. Już, już papa.
Nara ziomki. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie.
Nara!